Filtry szare, czyli tak zwane V N D-ki, to dla mnie bardzo ciężki temat, bo ani razu nie byłem zadowolony z nich w stu procentach, jak to wszystko ze sobą działało. Aż do momentu, kiedy Photo four B oraz Kase wysłało do mnie swój egzemplarz na testy, czyli Kase Revolution. Połączenie V N D K, Mista oraz C P L-a i to wszystko jeszcze magnetyczne w case'ie. No jak to usłyszałem, to stwierdziłem, no hej, ja to muszę sprawdzić. Ale zanim zaczniemy, zapraszam serdecznie do pozostawienia lajka oraz komentarza pod tym materiałem. Okej, ale od początku, co dostajemy w tym zestawie? Poza samym opakowaniem oczywiście jest tutaj case do transportu, który możemy przyczepić do paska czy szelek, ponieważ jest tutaj wbudowany karabinczyk, więc jak dla mnie tutaj pierwszy plus już wylądował. Następnie, kiedy wszystko już rozpakowałem, zauważyłem, że są tutaj dwa adaptery i miałem takie hej, ale dlaczego akurat dwa i jeden jest taki cienki, dziwny? No właśnie ten cieniutki wkręcamy do środka, do tej wewnętrznej części obiektywu. Do tego tutaj używamy takiego specjalnego narzędzia plastikowego i to powoduje, że w zasadzie nie widać, że mamy nakręcony pierścień i możemy używać filtrów tego producenta, ale również możemy tutaj bez problemu używać naszego tutaj lens capa i będzie trzymał się bez problemu. A drugi adapter już jest bardziej klasyczny, więc możemy go nakręcić na drugi obiektyw albo zwyczajnie korzystać z tego, jeśli wolimy. Następnie tu znajdziemy filtr typu mist magnetyczny, dosyć mocny, jedna ósma i w tym momencie z niego korzystam, a w zasadzie to w dziewięćdziesięciu procentach jest na moim obiektywie, tak bardzo go lubię. Po miście znajdziemy tutaj oczywiście to, czego potrzebowaliśmy, czyli V N D K połączonego z C P L-em o gęstości półtora do pięciu, również magnetyczny. Oraz tutaj taka wisienka na torcie, dostajemy tutaj metalowego lens capa, również magnetycznego do całego tego zestawu, więc w zasadzie nie musimy używać tego standardowego lens hooda. Używanie tych filtrów magnetycznych jest banalnie proste. Wystarczy, że nakręcimy jeden z tych adapterów na swój obiektyw i wszystko łączy się ze sobą magnetycznie, tak jak wspomniałem. Możemy używać przeróżnych kombinacji mist z V N D-kiem, sam mist, mist z właśnie tym dekielkiem, tylko tu trzeba pamiętać, że producent zaleca najszerzej chodzić na osiemnaście milimetrów, żeby zminimalizować właśnie ten efekt takiej winiety, o której za moment wspomnę. Jeśli chodzi o sam zafarb i ten tak zwany X-pattern, no to tu trzeba mieć na uwadze, że to jest zdecydowanie bardziej widoczne w momencie, gdy światło będzie wpadało do naszego obiektywu pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, a taką przynajmniej informację dostałem od producenta, więc na to trzeba by było zwrócić uwagę, jeśli zobaczycie bardziej widoczne te takie zafarby spowodowane tą polaryzacją, bo trzeba tu pamiętać, że V N D jest połączony z C P L-em, więc tutaj trzeba go obracać i dostosować w zasadzie do odpowiedniej sytuacji, ale wchodząc już właśnie na te tereny, to na wartości najmniejszej ja bym powiedział, że tu nie ma żadnego problemu. Delikatnie przechodząc szerzej niż osiemnaście milimetrów, on tam się gdzieniegdzie pojawia, ale ja bym nie powiedział, że to jest jakiś większy problem, a przynajmniej dla mnie. Wchodząc w gęstości już te większe, czyli powyżej półtora do pięciu, a szczególnie na pięciu, I w wersji szerokiej, no to bym powiedział, że pojawia się tutaj specyficzny kolorek, który w moim odczuciu nie psuje ujęć, jest tutaj on akceptowalny na takim poziomie jak trzeba. No i tutaj jeszcze chciałbym dodać od siebie, że żaden filtr V N D prawdopodobnie nie gwarantuje idealnego rozprowadzenia właśnie tej gęstości, żeby nie pojawiał się ten zafarb, czy tak zwany X-pattern, szczególnie w rogach. Tutaj myślę, że jeśli chcielibyśmy się w stu procentach tego pozbyć, a szczególnie na szerokich obiektywach, no to trzeba zastosować po prostu filtry szare stałe, a nie V N D-ki. No to jest swojego rodzaju specyfika tych V N D-ków, tak mi się wydaje i z tego, co miałem doświadczenie do tej pory. Ale jeszcze wracając tutaj do samego V N D-ka i tego, jak odwzorowuje kolory, moim zdaniem jest tutaj naprawdę bardzo dobrze. W zasadzie sami ocencie, jak to wygląda na białej ścianie. I przechodząc finalnie do wisienki na torcie, czyli do filtra Mist, który jest w tym zestawie, a szczególnie w tej gęstości jedna ósma. No ja bym powiedział, że jest bajka i wszystkie ujęcia, które aktualnie widzicie, albo większość nich, jest właśnie z tym filtrem, czyli w dziewięćdziesięciu procentach ja go używam. Sam osobiście uwielbiam zwyczajnie ten efekt, więc z tego mista jestem naprawdę zadowolony. A jeśli chodzi o zafarb, no to nie zauważyłem, żeby on tutaj wprowadzał jakieś znaczące różnice, jeśli chodzi o kolorystykę, ale za to rekompensuje właśnie tym fajnym bloomem, halacją i tak dalej. No obrazek wtedy jest, jak teraz to się popularnie mówi, bardziej filmowy. Oczywiście jeśli ta gęstość i ta siła Ci nie odpowiada, zawsze można wyposażyć się w słabszy, bo Kase ma takie dostępne w swoim asortymencie. A konkluzja tego materiału w moim wypadku jest dosyć prosta. Jak do tej pory miałem problem właśnie z takimi zestawami, to myślę, że przy Kase Revolution ten problem dla mnie zniknął, czyli bez problemu i bez zawahania ten zestaw mógłbym polecić każdemu, jeśli szukacie takiej kombinacji, oczywiście magnetycznej. A teraz, jeśli masz chwilę, skomentuj ten kadr. Jak Ci się podoba to oświetlenie?